Siemaneczko, widzę, witam w nowym odcinku, dzisiaj odcinek z Skateman Simulator. No i w tym odcinku zdobędziemy sobie nową krainę, czyli po prostu obczajmy nowy update, który wszedł no kilka minut temu. Więc ogólnie na wstępie widzę, możecie tam strzelić jakiegoś lajka, subika, komentarz dla zasięgu. No już my, proszę Państwa, sobie wbijamy tą nową krainę i już nam brakuje dosłownie jeszcze tylko ciach. I już powinniśmy mieć i tak. I już mamy, widzowie, ale może zanim tam przejdziemy, to sobie przeczytamy, co zostało po prostu dodane w nowym update'cie, więc lecimy. Update pierwszy cave. I tutaj na ekranie wam się wyświetli też, co czytam. Czyli update pierwszy cave. Caveland 4x new ramps, 5 nowych skateboards, jedno nowe jajko, 7 nowych petów, jeden nowy sekret, teleport Game Pass, VIP Zone, Daily Chest, VIP Chest, Autumn Event, odliczanie po prostu 2x nowe kody, Spawn Revolts i coś takiego. No i widzowie, jest no nowa kraina po prostu, nie nowa kraina, więc nas nie stać, no nieźle. Jest tutaj no taka kraina po prostu, mega fajnie to wygląda. I tutaj mamy razy 50. I tutaj będziemy już dostawali no troszkę więcej, no też mi się tak wydaje. I możemy sobie zejść. No i mamy też nowe jajko, więc widzowie, no musimy się cofnąć niestety tutaj, bo no nie stać nas po prostu, nie? Więc uwaga, 16 bilionów, czyli mamy na kilka jajek. I uwaga sobie, zobaczmy, na ile jajek nas stać. I w ogóle może jakaś legenda. I jak mocne są te pety, uwaga. No, <laughs> za mocne one to nie są chyba. Sobie porównajmy z tamtymi petami, ale mi się wydaje, że będzie przeskok 2-1, nie? Powiedzmy, nie? I uwaga, sprawdźmy. Tutaj też epic. No właśnie. Czemu to jest ta sama ta? No nieźle, no. Trochę słabo bym powiedział nawet. Więc widzowie, coś co zostało dodane w sumie. Nowy Game Pass, teleport, tutaj macie za 100 robuxów. Na razie go nie potrzebuję, więc chyba bez sensu. I widzowie, chciałbym sobie kupić też VIPa, więc sobie kupimy tutaj VIPa, ciach. I kupiliśmy sobie VIPa. I ogólnie widzowie też możecie napisać, co się też mega opłaca, czy na przykład X2 Luck, czy X2 Pet, plus 2 Pet Equip. No i mamy też VIP Chesta i tutaj dostaliśmy Scraps Boosta. I tutaj macie Daily Chesta co 24 godziny i dostajecie po prostu te boosty. Ja już dostałem X2 Wheels z tego, więc myślę, że nawet mega spoczko opcja. A ja już sobie sprawdzę też, jakie są kody. Uwaga. Skopiuję sobie.
Sobie skopiuję. Czekajcie. Ciach. Stoka wiz. Jak to nie działa? Jak to nie działa? O, działa. Dobra, i co dostaliśmy? X2 ten i cave. Water cave. I uwaga, dostaliśmy też boosta, więc mega spoko. Więc tutaj macie też odlicznik do eventu. No i tutaj tak to właśnie się prezentuje, więc mega spoko. I tak, i widzowie jeszcze, co w sumie jest jeszcze nowego? No ten teleport, jak już mówiłem. No i oczywiście, no tak, no czekajcie, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Proszę Państwa, zostało również dodane Bug fixes XD, więc no. I możemy sobie troszkę pootwierać jajek też. I ten, widzowie mnie szukają, widzowie. Tutaj pozdro dla was, tutaj. Pozdro dla was tutaj, chłopaki. No i tutaj widzowie ogólnie też, no może dropniemy legendę. Więc lecimy, uwaga, sobie to skasujmy. Sobie chwileczkę pootwierajmy. No, dostaliśmy Rara i ile Rare daje? Razy 10, czyli nawet w porządku jest. A ile będzie dawać Epic może? Zobaczmy sobie, ile da Epic, tylko musimy sobie trafić. No, znając mojego farta, to się nie uda. Sobie będziemy też kasować te uncommony, bo nie potrzebujemy w sumie. Uwaga, no nie da się, nie da się, nie da się. I no. No tutaj napiszmy. Możecie pozdrowić kogo chcecie na kogo chcecie. Dobra, i zobaczymy, czy kogoś pozdrowiam. Po prostu sobie sprawdźmy to. I no. Poczekamy sobie sekundkę, bo to ja chcę. No, uwaga. Kogo pozdrowi nasz widz? No mi się wydaje, że ja bym imo pozdrowił mamę. I tak, no, tak to wygląda. Więc no. No. Więc ogólnie widzowie to jeszcze będzie w sumie to tyle tak naprawdę. A i widzowie w sumie na 30 lajków kupię ten Game Pass, nie? Więc no i tutaj pozdro dla mnie, więc również pozdro dla ciebie. No i widzowie, kończymy ten odcinek z wesołym akcentem, więc trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.